Jak wygląda wyścig kartingowy z perspektywy kierowcy? Z czego się składa i na co musimy uważać? Zobacz sam, zapraszam do oglądania. Aktualnie zajmuję jedenaste miejsce w generalce z dziesięcioma punktami. Zepsuty pit stop w poprzednim wyścigu zdecydowanie nie pomaga, więc pora się poprawić. Po pierwsze, waga. Najpierw wchodzę ja, potem dorzucam jaja. A tak serio, jesteśmy podzieleni na kategorie. Jeżdżę w seniorach powyżej siedemdziesięciu pięciu kilo. Zanim rozpoczną się zmagania, zerkam jeszcze na moje aktualne miejsce w Sim Challenge. Jak na razie trzecie miejsce, można by poprawić ten czas. Na torze trwa już rywalizacja w kategorii junior. Warto poobserwować wyścigi, porównać linię przejazdu albo... No, można się tym zainspirować za bardzo. I w ramach kronikarskiego obowiązku policzyłem wszystkie swoje stłuczki z Apexami. Wyszło ich kurwa dwadzieścia. Daj lajka, ocal bandę. Ale zanim zerkniemy na to, jak formalnie poszło mi w kwalifikacjach, to przed zawodami, czy w sumie przed kwalifikacjami, Karol opowiada nam o tym, jakie zasady panują w dzisiejszym wyścigu. Z reguły są to jakieś nowości, zmiana kierunku, jazda z boostem lub bez boosta. Dzisiaj dostaliśmy, poza standardowym obowiązkowym pit stopem, Joker Lapa. Pomijając samego Joker Lapa i jego zasady, które zaraz wam pokażę, okazało się, że na torze została wyczyszczona guma poprzez event z driftu. Było cholernie ślisko, ale to mniej więcej znaczyło tyle, że każdy mniej więcej wsiada na podobne warunki i musi się ich nauczyć od nowa. Dla mnie jak największa bomba. A, Verstappen na śliskim się znalazł. Pamiętasz, co ostatnio odjebałeś na suchym? Nie tak dawno temu.
O masz.
Ale jeżeli chodzi o Jokera, to, co widzicie teraz w tle, to właśnie przejazd przez takiego Jokera. Nie możemy przekroczyć linii, inaczej anulowany jest czas okrążenia. Wracając do kwalifikacji. Przed wami najszybsze okrążenie ze wszystkich sesji. W Q jeden głównym zamysłem było wyczucie przyczepności na torze, wjeżdżenie się w rytm. Końcowo trzydzieści cztery pięćset pięćdziesiąt. W Q dwa chciałem poprawić wynik, ale z jednym z zawodników mieliśmy problem ze zrobieniem sobie gapa, przez co te okrążenia nie miały zupełnie rytmu. Wynik jak widać trzydzieści cztery sześćset osiemdziesiąt. W Q trzy to był już pełny ogień, ale dalej nie było to tempo, które by mnie zadowoliło. Łączny czas minuta czterdzieści trzy sześćset trzydzieści sześć. Pole position finału B. Do awansu do finału A zabrakło mi jednej dziesiątej.
Zakładasz kask. Skupiasz się. Odcinasz od wszystkiego. Upewniasz, że rękawiczki dobrze leżą. A potem przychodzi Adaś ze wsparciem i poradami na ostatnią chwilę.
Jak jest jedenaste, to znaczy, że jest ostatnie.
Wiem, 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 wiem.
Jak jest dziewiąte, to już się przymierzasz do, wiesz, do zjazdu, nie?
No, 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 no.
Ona. Powodzenia.
Siema.
Tym razem nie spierdolisz.
<laughs> Kurwa, śmieszne. Nadszedł ten moment. Wsiadasz. Upewniasz się, że jest wygodnie. Wszystkie ustawienia tak, jak wcześniej ćwiczyłeś. Zapięty pas. Rękawiczki. Czy kask jest dobrze zapięty? I jeszcze żółwik przed startem. I w końcu nadszedł ten moment. Pora zacząć wyścig. Jeżeli do tej pory materiał Ci się podoba, interesujesz się tematyką sim racingu lub motorsportu, to zapraszam do zostawienia subskrypcji i komentarza na temat tego, co Ci się podobało, bo dzięki temu będę wiedział, w którym kierunku iść. A tymczasem wracamy do wyścigu. Moim zadaniem, jako startującym z pierwszego miejsca, jest doprowadzić stawkę wystarczająco zbitą i blisko siebie, żebyśmy mogli wystartować. W tym samym czasie moje skupienie idzie w niebiosa, staram się dosłownie zrobić wszystko, żeby jak najlepiej wystartować, po czym widzę cztery go-karty w bandzie. Więc muszę zatrzymać się praktycznie do zera i tyle było z mojego skupienia. Na szczęście udaje mi się nadrobić, zielona flaga i rozpoczynamy wyścig. Pierwsze okrążenie jest dla mnie najważniejsze. Muszę zyskać jak najwięcej czasu, więc od razu wypalam całego boosta, żeby uciec, a do tego korzystam z Joker Lapa. Swoje skupienie przerzucam na następną sekcję, dobrze dohamować i jak najlepiej wyjść w stronę mostku, który dzisiaj jest największym wyzwaniem. Pierwszy apex, ślisko, walczę o przyczepność, łapię nadster, ale udaje się przejechać w całości. Zmierzamy do wolnej sekcji serpentyn, gdzie często dotykam band, co bardzo wpływa na czas sektora. Pełne skupienie, aby nie stracić czasu na żadnym z apexów i jak najbardziej uciec rywalowi. Udaje się przejechać tę sekcję prawidłowo i od razu widzę miły komunikat na kierownicy. Prawie pół sekundy przewagi. Pora skupić się na jej budowaniu i nadawać tempo wyścigowi. Po raz pierwszy w ciągu tego dnia przejeżdżam przez sekcję pod mostkiem. Upewniam się, gdzie jest przeciwnik. Walczę o przyczepność przedniej osi, aby jak najlepiej wyjść na prostą. Mocne hamowanie, dwieście osiemdziesiąt i popełniam pierwszy błąd. Dotykam bandy, co trochę mnie spowalnia i wybija z rytmu. Wyrzucam to z głowy. Pora na odczyt sektora. Udaje się dorzucić ponad dwie dziesiąte, ale pora na mostek. Pierwszy apex, drugi. Nie tracę przyczepności, ale na wyjściu walczę z podsterownością. Kolejny raz wolna sekcja. Mocno przestrzeliwuję zakręt i muszę kontrować. Serpentyny. Po kontakcie jadę tu zdecydowanie bardziej zachowawczo. Na tym okrążeniu kierowca z drugiego miejsca odzyskał trzy setne sekundy.
Po raz kolejny atakujemy mostek. Nadrobiliśmy stratę z poprzedniego okrążenia. Tym razem czysto, tym razem skutecznie. Nadal podsterownie na wyjściu, ale znacznie czyściej. Tym razem serpentyny. Nie wiadomo jak pójdzie. Delikatnie, zbyt agresywnie i dotykam apexu po raz kolejny, ale teraz strata jest o wiele mniejsza. Po czterech okrążeniach moja przewaga wzrosła do półtorej sekundy. Do końca wyścigu pozostało osiem okrążeń. Mimo utrzymywania całkiem znośnego według mnie tempa, nadal pojawiają się błędy. Podster wynosi mnie z zakrętu i tracę cenne dziesiąte sekundy. Na dziesiątym okrążeniu podjąłem decyzję o pit stopie jako ostatni z czołówki. W ciągu kilku ostatnich kółek kierowca z drugiego miejsca odrobił łącznie sekundę. Czas w pit stopie dłuży się niemiłosiernie. Wiem, że po wyjeździe będziemy bardzo blisko i muszę jak najszybciej wrócić do tempa. Czysty wyjazd z pitu i od razu pełne skupienie na dobrym wejściu w następną sekcję. Po ustaleniu kierunku jazdy nerwowo zerkam za siebie, szukając przeciwnika. O tym, jak blisko jest za mną, dowiem się dopiero na linii sektora. Czysto przejechane nawroty dają mi nadzieję, ale w głowie mam to, że muszę jeszcze dwa razy dobrze przejechać przez most. Okazuje się, że mam tylko pół sekundy przewagi. Pierwszy przejazd po moście wystarczająco czysty. Cały czas nerwowo zerkam na gokart tuż za mną. Teraz myślę już tylko o tym, żeby nie zepsuć drugiego sektora. Przycieram delikatnie apex na wjeździe do wolnej sekcji. Poświęcam pierwszy zakręt serpentyn, żeby przez kolejne dwa przejechać szybciej i wyjść na prostą z większą prędkością. Zyskałem jedną dziesiątą i wiem, że mam szansę dowieść ten rezultat pomimo słabego tempa. Pod mostek wjeżdżam ze sporą prędkością i tuż przed nawrotkami dopalam resztę boosta. Przycieram apex na jednej z nich i skupiam się na jak najlepszym wyjściu z następnego zakrętu. W pierwszym sektorze tracę zyskaną wcześniej jedną dziesiątą. Na mostku wynosi mnie na zewnętrzną, ale szybka reakcja pozwala zmieścić się na milimetry w kolejne dwa apexy. Raz jeszcze zerkam nerkowo za plecy. To ostatnie miejsce do skutecznego wyprzedzania. Przelatuję przez niego jak na dzisiaj wyjątkowo czysto i dorzucam ostatnie trzy zakręty w równie ładnym stylu. Udało się. Dowiozłem pierwsze miejsce i awansowałem o cztery pozycje w generalce.
Drugie miejsce dla Piotra Panasiewicza. I wygrał Michał Plęciuk.
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o relację z tego wyścigu. Zapraszam na następne odcinki i do usłyszenia.